Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony filmowi, który miał wyjść na 50 subskrypcji. Niestety nie udało nam się dobić tych 50 subskrypcji jeszcze. Mam nadzieję, że w końcu nam się uda. Ale pomyślałem, że skoro nie udało nam się na razie dobić 50 subskrypcji, a dzisiaj są urodziny kanału, tak, właśnie dzisiaj są urodziny kanału, właśnie 2.2.2020 zakładałem ten kanał, dzisiaj są urodziny kanału, więc pomyślałem, że skoro nie udało nam się dobić 50 subskrypcji, to film, który się nazywa Feeding, będzie po prostu na urodziny, czyli dzisiaj. Więc tak naprawdę teraz przerzucam Was na początek całego feedingu, ponieważ pierwszą część feedingu nagrywałem jeszcze w marcu 2020, ponieważ feeding nagrywa się parę miesięcy, a ten feeding nagrywałem rok, bo po prostu zobaczycie, no chyba wiecie, co to jest feeding. Feeding to jest karmienie. Po prostu będzie dużo karmień, różnych karmień. Zobaczycie nawet zwierzęta, których już nie mam. Więc nie dziwcie się, jak będę mieć trochę inny głos, no bo w marcu nie miałem jeszcze mutacji. Zapraszam do oglądania.
Tutaj mamy nareszcie jedzonko dla naszego pajączka. Mam nadzieję, że wszystko będziecie pięknie widzieć, bo bardzo się staram. Będziecie mieli widok z góry, co się dzieje. Otwieramy nasze pudełeczko jedzonkiem i szybko wsypujemy. Widzicie, się tam coś rusza, to jest właśnie jedzonko. Mam nadzieję, że przyjdzie nasz pająk. Nasz pajączek wie, że coś przyszło, ale nie wie, gdzie to jest. Ja też nie wiem. Ale chyba z tego feedingu dzisiaj nic nam się nie uda. Myślałem, że będzie trochę więcej akcji, trochę więcej zaangażowania ze strony pająka, bo w końcu nie jadł od prawie 2 miesięcy. No nic z tego. Zobaczymy, co powie na to następna sztuka. Ugryzł. Wystraszył się mojej mowy, za głośno. No, wystraszył się. On ją będzie obrabiał, jak ja przestanę mówić. Mam nadzieję, że ten kadr wam się spodobał. Naprawdę ciężko było. Zobaczymy, co na to następna sztuka. Feeding w rybkach, wiecie jak wygląda. Ja tak pukam, żeby je zachęcić do jedzenia, że już jedzenie przyleciało, żeby z jakichś tam zakątków akwarium usłyszały, że Zobaczymy, co następna sztuka.
A naszą kolejną sztuką będą rybki. Wiem, że widzieliście już zwykły feeding, ten płatkowy, no ale nagrywam to ze względu na to, że mam coś innego, co też jedzą rybki, czyli ochotka. Spytać się, co to jest ochotka. Ochotka to są larwy muchy, które normalnie są hodowane i są bezpieczne dla rybek. No i ja otworzę ten worek, wlejemy je do rybek i zobaczymy reakcję rybek na ochotkę, ponieważ nigdy im jej nie dawałem. Wiem, jak to wygląda, bo mój dziadek sprzedaje ochotkę. Nawet jego sklep wędkarsko-zoologiczny się tak nazywa, Ochotka. Tutaj macie współrzędne. Tam Was zapraszam. Oczywiście, jeżeli macie jakieś zwierzę albo lubicie wędkować, zepsuła Wam się wędka czy coś, no to dziadek to zrobi to, sprzeda Wam oczywiście. Więc zapraszam Was, karmimy. Wyłączę do tego filtr, no bo nie chcę, żeby one się tam jakoś super rozpłynęły po całym akwarium. Ale Wy będziecie widzieć tak naprawdę pierwszą reakcję. Nigdy wcześniej nie karmiłem ochotką rybek, znaczy karmiłem tylko mrożoną. Dobra, lejemy. Ło, popłynęły. No i widzicie, no i one takie będą zjadać. Od razu się widać, że rzuciły. No bo to jest żywe, w końcu rusza się, można zjeść. Więc czemu nie? Dobra, wleję im to całe. Niech mają. Po co mam im odmawiać czegoś, co im smakuje? No bo widzę, że im to smakuje, bo widzicie, że rzuciły się na to. Bardziej rzuciły się na to te, które są te rybki bardziej drapieżne. A jak widzicie tutaj te bardziej białe to są już niestety, ale zgniłe. Ochotka zgniła. Nasza tutaj bocja zajada się tą ochotką. O, ale na przykład tutaj nasza uśmiechnięta sobie zeżera właśnie. No i to tak naprawdę tyle, no bo więcej nie uda mi się pokazać, jak one to robią, no po prostu to zjadają. Zobaczymy, co na to następna sztuka. Kolejną sztuką będzie nasza samica ogrodnika. Ona jest teraz w bardzo słabym stanie, ponieważ w ogóle nie chciała jeść. Jak widzicie, jest prawie zero pajęczyny, trzeba jej podawać karaczan doustnie, bo ona po prostu inaczej nie zje. Wczoraj była tak wychudzona, nie udało mi się nagrać karmienia, po prostu nie miałem czasu. Wczoraj była tak wychudzona, że odwłok jej sklejał jej się z dolną częścią odwłoka. Po prostu nie miało odwłoka jakby wcale. Więc po prostu spróbujemy ją nakarmić jeszcze na odcinku. O właśnie, tutaj karaczan przechodzi, bo oczywiście wypadały jej. Spróbujemy ją nakarmić, żebym mógł Wam pokazać, jak to w rzeczywistości wygląda. Spróbujmy.
Nie, ona nie będzie dzisiaj chciała jeść raczej. Bardziej jest wkurzona. Ale odwłok, jak widzę, już się jej troszeczkę poprawił. Minimalnie, ale naprawdę bardzo mało. No jak widzicie, ona jest bardzo wychudzona i myślę, że niestety po tym kokonie jest tak osłabiona, że niestety to będzie chyba jej ostatni kadr i niedługo już jej raczej nie będzie. Po prostu z głodu umrze. Znaczy swojego głodu, bo to nie jest tak, że ja jej nie chcę karmić, tylko po prostu ona nie chce jeść i myślę, że po prostu z tego wygłodzenia sama z siebie zdechnie po prostu, więc myślę, według mnie to niestety, ale może być to już jej ostatni kadr. A tutaj mamy naszą kolejną sztuką, jest nasz świętej pamięci samica ogrodnika, która na tym filmie próbuje wgryźć się jeszcze ostatnimi siłami w karaczana, którego jej daliśmy, ale ona tak naprawdę nie ma tego na tym filmie, ona go tak naprawdę potem nie zjadła do końca. Nie wiadomo, czy ona go jeszcze właśnie wtedy wysysnęła, jego wnętrzności, czy nie, bo on był cały pogryziony, więc ciężko było stwierdzić, czy ona go rzeczywiście zjadła, czy nie, ale chyba już naprawdę nie miała siły. Znaczy ona nie miała siły właśnie, żeby go zjeść, tak chyba, no nie wiemy tak naprawdę, czy go zjadła, czy nie, ale taki film mamy właśnie upamiętniający, że ona jeszcze coś próbowała jeść. A naszą kolejną sztuką będzie nasz kątnik olbrzymi. Za chwilę się dowiecie, dlaczego mówię olbrzymi, a nie na przykład kątnik zwykły. No i tak naprawdę zapraszam do oglądania. Kolejną sztuką jest nasz kątniczek domowy, czyli samiczka, kątniczka, nawet się chyba zrymowało. Ja już przygotowuję dla niej jedzenie. Ja przygotowałem dla niego czarne muchy. Mam nadzieję, że tak spróbuję tutaj rzucić i że on się na nią rzuci i że gdzieś tam nie pobiegnie, że poza kadr, bo taki kadr, jak widzicie, teraz jest dla niego, dla mnie najoptymalniejszy i najlepszy. Mam już muchę i rzucimy mu tutaj.
O, zdążyłem załapać, ale tutaj przygrywa. Złapał ją za nogę. Oj, zgubił ją, w sensie spadła mu na dół. Musi jej teraz poszukać albo wejść na górę. Mucha jest tam, pajączek na dole. Ale nie, on wejdzie na górę. Niestety mucha mu uciekła na dół, więc spróbujmy po prostu dać jej jeszcze jedną. Dobrze, dam mu jeszcze jedną. Trochę oddalę wam i rzucę tak tu. Przed niego. Ale się rzucił! No i tą już trzyma sztukę porządnie. Dobra, to tyle naszego kątniczka. Jego rekordzik to raz, dwa, trzy, cztery muszki zaciachane, czyli 4 muszki zje, co się równa bardzo gruby odwłok. Zobaczymy, co na to następna sztuka. A naszą kolejną sztuką będzie nasza samica kątnika zwykłego. Zapytacie się zwykłego, jak to? A to w takim razie ten kątnik, który jest razem z ptasznikami, to on nie jest zwykły? No właśnie nie. Właśnie ostatnio o tym myślałem i ten, który jest tutaj, jakby żyje bez ptaszników, to jest kątnik zwykły, kątnik domowy zwykły.
Czyli po prostu kątnik domowy, a ten, który mieszka z ptasznikami, to jest kątnik olbrzymi. To jest ten sam gatunek, ale dwa rodzaje, bo ta samica jest dorosła i tamta, która mieszka z ptasznikami, też jest dorosła, a ta jest mniejsza, a tamta jest o 2 cm większa. Dzisiaj nakarmimy ją sobie wylęgiem karaczana, którego właśnie tam podebrałem trochę od taty. Ja już ją karmiłem tym wylęgiem i ona się bardzo żywo rzuca na to. Wróciłem od taty po paru dniach i kiedy brałem wylęg, byłem przygotowany na to, że ona złożyła kolejny kokon, który właśnie tutaj widzicie jeszcze nie wyciągnięty. I spodziewałem się tego kokonu, więc wziąłem jednego dorosłego karaczana. No i ona go złapała. Macie tutaj właśnie teraz za chwilę parę zdjęć i jak ona się wgryza w niego. No to jak już zobaczyliście, ten karaczan był o pół raza większy od niej, a i tak go zjadła i złapała, więc to było świetne. No i tak naprawdę ja tylko złapię tego karaczana, bo nie mam akurat statywu przy sobie i nagrywam ręką, więc ja go złapię, zacznę nagrywać i już wam to pokazuję. Ok, udało mi się złapać malutkiego z wylęgu. Trochę jest nieostry, ale nie chcę mi go wyostrzyć, więc rzucimy tak tu i zobaczymy, co się stanie. No, oczywiście wszyscy się chyba tego spodziewaliśmy po kątniku. Szybka akcja, złapanie go i ugryzienie. Gryźć go to już będzie przez dłuższy czas teraz, bo ona go na razie tylko złapała teraz. Ale teraz już powoli właśnie będzie aplikować jad do ciała karaczana. No i powoli będzie go sobie zjadać. Ale jest potworem, nie? Te kolory i ta struktura, chude nogi, grube dupsko, no bo dużo zjadła. Ale naprawdę <laughs> wygląda jak potwór. O, trochę jej uciekł, ale szybka akcja, złapała go trochę pewniej, bo chyba tam trzymała go tylko lekko za odwłok. No, teraz już go wyrywa z pajęczyny i będzie go sobie konsumować w swoim imperium pajęczynowym. A tak w ogóle to mogę wam pokazać jej pojemnik. Nie jest to aktualizacja, tylko feeding, no ale trochę zmian tutaj u niej było. Tutaj w ogóle już nie ma pajęczyny. Ładnie rośnie mi żyworódka, już jest duża. Ma tak już z 4 cm.
Tutaj, którą widzicie, trzykrotkę jeszcze się nie przyjęła. Tutaj widzimy eksperymentalne ziarno pszenicy, ale rośnie, kiełkuje, bo było ten koniuszek mniejszy był, więc rośnie ładnie. Tam pod pajęczyną, tutaj o, z boku widzimy drugą żyworódkę. Ona jest starsza, ale ta jest młodsza i rośnie lepiej. Tutaj mamy nową trzykrotkę, bo tamta zgniła, tutaj jest resztka tej zgniłej, która się uratowała. Ta odnoga w ogóle stanęła, w ogóle nie rośnie. Ta trzykrotka rośnie, ale tak malutko. Widzimy też sprzątacza, który ostatnio przeszedł wylinkę i widzimy, że ma biały czułek, bo to jest czułek po regeneracji. Przeszedł wylinkę i czułek odzyskał, bo chyba stracił go, wpadł w tą pajęczynę. Mimo że on do pajęczyny się nie przykleja, no to wiecie, jeżeli czułkiem się zahaczył, no to pajęczyna mogła mu zerwać czułek, ale na szczęście już go ma, już jest sprawny. I nie wiem, czy widzieliście to na jakichś poprzednich filmach, ale tutaj na ziemi, jak znajdę, to wam pokażę. No nie, aktualnie nie mogę żadnego znaleźć, ale wylęgło mi się mnóstwo, ale to mnóstwo małych prosionków, czyli ekipy sprzątającej. Bardzo się z tego cieszę, bo są one bardzo pożyteczne, bo na przykład tutaj widzimy malutką kulkę po karaczanach, które już mu dawałem i w nocy widziałem, że one już to sobie powoli tam zaczęły zjadać, więc świetnie. No i to tak naprawdę tyle z naszej samcy kątnika. Zobaczymy, co na to następna sztuka.
Feeding u chomiczka. Czasami je sobie przysmaki. Najważniejsze jest, że po przysmakach powinien zjeść swoją karmę. No on coś się tam wybierze. Będzie kopał, szukał sobie, co mu się będzie podobało do zjedzenia dzisiaj. I kiedy skończy jeść swoją karmę, damy mu, możemy go nakarmić słonecznikami. Prawdziwy obieracz. I wystarczy go tak złapać do ręki. O, już następne, widzicie, już jest niespokojny. Jak nie dostanie od razu.
Myślę, że nasz chomiczek już się najadł. To wszystko on ma tutaj w pulikach. I takim chomiczkiem najedzonym od orzeszków przechodzimy do następnej sztuki.
A naszą kolejną sztuką są ryby mięsożerne. Oczywiście z pierwszego kadru widzicie, że to nie są moje ryby, bo ja takich nie mam. To są ryby, przepraszam Was za psy w tle, ale jestem u mojej cioci, jak chciałem Wam powiedzieć. No i ona ma dwa psy i to są też jej ryby, to są, jak wspomniałem, ryby mięsożerne. I żeby się pozbyć paru larw moli spożywczych z jej domu, to po prostu nakarmimy sobie te ryby tymi larwami i tym rybom się nic nie stanie, dlatego za chwilę będziemy karmić. Dobra, to w takim razie wrzucamy i patrzymy, co tu się wydarzy. Tutaj, widzicie? Leci. Płynie. Płynie z prądem. Zobaczymy, co się z nim stanie i... O, widzieliście? Szybka akcja. Ta ryba go pożarła. O, teraz dopiero, niestety, przepraszam Was, ale teraz niestety złapałem ostrość, więcej nie mamy. Zobaczymy, co da się zdziałać. Może jeszcze jeden kadr z tych rybek będzie. Zobaczymy. No, tak jak Wam powiedziałem, mamy jeszcze jeden kadr z tych rybek, tylko z tej strony będzie on z góry. Wcześniej był on tutaj z boku. Teraz zobaczymy, jak po prostu te larwy zostają wciągnięte pod wodę, więc wrzucamy. Zobaczymy, która pierwsza do nich podpłynie. Powinna ta tutaj zauważyć je. Trochę ją zwabię. No teraz już powinna zauważyć je. O, o, o! Widzieliście, <laughs> jaka szybka akcja? Po prostu wciągnęła. Spróbujmy jeszcze taki kadr z tej strony. O, a ten zatonął. Zobaczymy, co się z nim stanie. To są... O, widzieliście? Zeżarła od razu. Zobaczymy, co na to następna sztuka. A naszą kolejną sztuką będzie nasz chomiczek, bo tak jak widzieliście na poprzednim kadrze, jestem u cioci, a ciocia ma niektóre zwierzątka, które również już widzieliście, tak jak na przykład chomiczka, rybki, więc no dajmy mu orzeszki i zobaczmy jego reakcję. Oczywiście, jak widzicie, <laughs> szybko wsuwa nasz chomiczek i wszystko do policzków ląduje, więc znika bardzo szybko, a potem on sobie to zje. No i to był szybki nasz chomiczek. Zobaczymy, kiedy jeszcze się z nim tak naprawdę zobaczymy i zobaczymy, co na to kolejna sztuka. Naszą kolejną sztuką jest nasza Brachypelma boehmei, czyli ptasznik.
I myślę, że pomyślnie uda nam się ją po prostu nakarmić, żeby ona nie uciekała, no bo wiecie, ona już się troszeczkę oswoiła z tym pojemnikiem, ale i tak nadal jest dosyć narwana. Ale mam nadzieję, że nie ucieknie tym razem i już ją karmimy.
Oczywiście chciałbym Wam dodać, że ten kadr, który teraz widzicie, jest to nasza Brachypelma boehmei jeszcze przed wylinką, tą pierwszą, kiedy ona zupełnie do nas po prostu przyjechała i to było tak naprawdę pierwsze karmienie na wizji jej. Więc to jest po prostu stary kadr, po prostu Wam przypominam, żebyście się nie zdziwili, dlaczego Ty mówisz, że już się uspokoiła i w ogóle. Zapraszam do oglądania.
I rzucamy. O, ale piękna akcja. Złapała go pięknie. Możemy teraz wejść trochę bliżej. Niestety ona ma na twarzy taki, widzicie. O, udało mi się zdjąć, tylko oczywiście no ruszyła się. Miała kawałek torfu na pyszczku. Przybliżmy się. No. I to jest właśnie nasza piękna samiczka Brachypelma boehmei.
Zobaczymy, co na to następna sztuka. A naszą kolejną sztuką będzie nasza Triltocat Ambopilosus Nicaragua. Tutaj będzie jej parę kadrów, ponieważ nagrywał to mój tata, a ja nie zawsze jestem u niego, więc on to po prostu nagrywał bez dźwięku. I żebyście się nie zdziwili, ona będzie dosyć szybko atakować, bo ja to tempo trochę przyspieszę. I tak naprawdę podłożę Wam muzykę, więc zapraszam do oglądania.
A naszą kolejną sztuką będzie nasza malutka chromka, która jest jeszcze przed wylinką. To jest również trochę stare nagranie, ale z tego, co mi się wydaje, to jest jej pierwszy w ogóle posiłek u nas.
A naszą kolejną sztuką będzie nasza Nikaragua, która jest w tym czasie powylinkowym. Je, tylko że to jej jedzenie <laughs> nie jest jakoś tak specjalnie spektakularne, ponieważ, tak jak mówiłem na jednym z filmów z Bemei, trzeba tutaj karaczanem podotykać, ona go wciąga do środka. Zobaczymy, czy teraz skusi się na jakiegoś dużego. Weźmy sobie takiego może samca karaczana tureckiego, albo samicę było łatwo złapać. No i tutaj trzeba przystawić. Oj, uciekł mi, ale wciągnęła go, bo słyszałem. Zaraz wam to pokażę, jak sprawdzamy, czy ona zjadła. I niszczymy jej tego domku. Po prostu bierzemy pojemnik do góry i ona ten pojemnik cały wykopała od dołu i my ją po prostu widzimy, że ona je. No, widzimy, że ona trzyma go. To na tyle z naszej Nikaraguły. Zobaczymy, co na to następna sztuka. A naszą kolejną sztuką będzie nasza braszka Bemei, która jest w nowym pojemniku. Ona jest w tym pojemniku, wczoraj była wkładana, jakby dzisiaj jest rano. Więc zobaczymy, czy skusi się na karaczana. Nie sądzę, ale warto spróbować. Teraz się trochę schowała, zestresowała przenoszeniem z półki na parapet. Tu już karaczana muszę trzymać mocno, bo tutaj jest mnóstwo kryjówek i on tutaj mógłby pobiec i od razu uciec. Więc wybiorę sobie takiego, co będzie łatwo trzymać. Dobra, mam taką grubą samicę. Chcesz? O, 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 złapała. Tylko kurde, nic nie widzieliśmy, bo w środku złapała. No niestety, nie zobaczymy za dużo. Nie będę jej też teraz denerwować, wyganiać, bo to nie ma sensu, bo jeszcze go puści, czy może zostawić. Ale szkoda, bo nic nie widzieliśmy, znowu wciągnęła. To też tyle z Bemei. Ja się cieszę, że udało ją się nakarmić. Zobaczymy, co na to następna sztuka. Żeby naszą kolejną sztuką była chromka. Nie wiem, czy ona będzie jeść, bo widzimy, że balonik ma duży, ale spróbujemy jej dać jakiegoś malutkiego. Mam takiego maluszka, świeżutki wylęk. No i rzućmy na pajęczynę. O, no pięknie. Czyli jednak chromka jeść dzisiaj będzie. I widzimy, jak swoje malutkie chelicerki pięknie wbija w karaczanka. Możemy się do niej jeszcze bardziej zbliżyć. I widzimy, że odwłok już ma mocno wyczesany. O, teraz udało mi się ją pięknie podświetlić.
No, karaczan nie ma szans. To była nasza chromeczka malutka. I zobaczymy, co to następna sztuka. No i jeżeli spodobał się Wam dzisiejszy odcinek, no to poprosiłbym Was, żebyście na urodziny kanału zostawili łapeczkę do góry, bo to mi pomaga po prostu, bo im więcej łapeczek w górę, tym po prostu ja wiem, że chcecie więcej filmów, więc to tylko od Was zależy, w jakim tempie wychodzą filmy, czy będą one częściej, czy rzadziej, czy zostawcie więcej łapek do góry, czy mniej. I jeżeli nie macie, a spodobał Wam się ten odcinek, to tam na dole jest taki czerwony przycisk subskrybuj. Jeżeli go klikniecie i on zrobi się szary, to obok pojawi Wam się dzwoneczek. I jak klikniecie w dzwoneczek, to nie ominą Was żadne inne filmy. Oczywiście zaznaczcie opcję wszystkie, bo wtedy dostajecie powiadomienia na telefon, że wpadł jakiś nowy film i warto go zobaczyć. Więc ja się z Wami żegnam. Na razie i hej. I widzimy się w następnych odcinkach.